Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Co sprawia, że Nathalie Delon jest tak fascynująca w francuskim kinie, szczególnie w kontekście jej legendarnego romansu z Alainem Delonem? Jak ich namiętny związek ukształtował jej życie? Dlaczego nieobecność Alaina na jej pogrzebie, zbliżając się do końca jej życia, budzi pytania i intryguje w kontekście ich złożonej historii miłosnej? Zanim zanurzymy się w ich opowieść miłosną, przyjrzyjmy się bliżej jej początkom. Nathalie Delon, pierwotnie nazywana Francine Canovas, była uznaną francuską aktorką, modelką, reżyserką i pisarką. Zyskała sławę w latach siedemdziesiątych dzięki swojej urodzie i talentowi, stając się czołową postacią francuskiego kina. Oprócz swoich uderzających cech, była znana z solidnych umiejętności aktorskich i wszechstronności. Jej dzieciństwo było trudne, naznaczone rozwodem rodziców, co miało znaczący wpływ na jej wczesne życie. Dorastając w Afryce Północnej, w erze marokańskiej, była wystawiona na różnorodne kultury, ale niestabilność w jej rodzinie zmusiła ją do poszukiwania większej wolności, co ostatecznie doprowadziło do przeprowadzek między Marokiem a Francją. Ta emocjonalna złożoność mogła skłonić ją do szukania miłości i ucieczki już w młodym wieku, co odzwierciedla się w jej małżeństwie z Guyem Barthélémy, gdy miała zaledwie nastoletnia. Nathalie Delon poślubiła Guya Barthélémy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Barthélémy był młodym mężczyzną z północnej Francji, który później pełnił funkcję kierownika podpisów w marokańskim towarzystwie ubezpieczeniowym. Para mieszkała w Maroku i doczekała się córki, również nazwanej Nathalie Barthélémy. Jednak ich związek nie przetrwał, a małżeństwo zakończyło się separacją w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Po separacji Nathalie przeprowadziła się do Paryża w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, gdzie zaczęła na nowo zdefiniować swoje życie. Ich rozwód został oficjalnie zakończony w lipcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. To poczucie poszukiwania wolności i tożsamości charakteryzowało dużą część jej wczesnej dorosłości i pozostawało tematem przez całe życie. Jej przeprowadzka z Maroka do Paryża nie tylko oznaczała fizyczne przemieszczenie, ale także emocjonalną transformację, która otworzyła jej drzwi do świata sztuki, gdzie znalazła zarówno miłość, jak i sławę. Ten okres przejściowy stał się początkiem niezależnej drogi Nathalie w Paryżu, przygotowując grunt pod jej przyszłą karierę filmową i wzlot ku chwale, a także na spotkanie z miłością swojego życia, Alainem Delonem. Historia miłości między Nathalie a Alainem Delonem była intensywna, namiętna i krótka, przyciągając uwagę publiczności w latach sześćdziesiątych.
Alain Delon, urodzony w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku w Sceaux we Francji, był jedną z najsłynniejszych postaci złotej ery francuskiego kina. Kin z uwodzicielskim wyglądem, lodowato-niebieskimi oczami i urodą zarówno na ekranie, jak i poza nim, co uczyniło go ikoną Francji w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Jego kariera rozciąga się na kilka dekad, podczas których stał się jednym z głównych gwiazd francuskiego kina, występując w uznawanych filmach, takich jak Samuraj, Lampart i Rocco i jego bracia. Podobnie jak Nathalie, rodzice Alaina rozwiedli się, gdy był młody, a on część swojego dzieciństwa spędził w rodzinie zastępczej. Często zastanawiał się, jak to doświadczenie wpłynęło na jego zdolność do nawiązywania trwałych relacji, rodząc w nim poczucie samotności, nawet w związkach romantycznych. Nathalie Delon opisała moment, gdy jej przyjaciółka Jean Gnatowski zasugerowała odwiedzenie New Jimmy's, modnej nocnej klubu prowadzonego przez Regine. Ubrana w spódnicę w kratę i czarny sweter, wsiadła do samochodu swojej przyjaciółki, nie zdając sobie sprawy, że tej nocy jej życie na zawsze się zmieni. Próbując sięgnąć po swoją torebkę na ławce, natknęła się na mężczyznę, który odmówił ruchu. Odepchnął ją nagle, co ją rozwścieczyło. W odpowiedzi popchnęła go i nazwała krótkim słowem przed hastily udaniem się w stronę wyjścia. Tym mężczyzną był Alain Delon. Następnie zastanawiała się, że w przyćmionym świetle klubu miałaby trudności z jego rozpoznaniem, mimo że kilka miesięcy wcześniej podziwiała jego urodę i występ w pełnym słońcu. Później tej nocy John zadzwoniła do niej, aby zaprosić ją do innego klubu, gdzie znajdował się Alain, jednak był zupełnie pijany. Gdy próbowała mu się wytłumaczyć, natarł na nią, co stało się ich pierwszym spotkaniem, które opisała z humorem jako bardzo fizyczne i niezbyt romantyczne. Pod koniec wieczoru towarzyszyła mu do jego posiadłości w pobliżu parku Monceau, gdzie ich więź się pogłębiła. To po zdjęciach do Czarnej Tulipany w Hiszpanii Nathalie zrozumiała swoją miłość do Alaina. Cieszyli się swoim związkiem dzień po dniu, jednak po powrocie do Paryża zrozumiała, że jej uczucia to głęboka woda. Niemniej jednak pojawiły się problemy na horyzoncie z cieniem Romy Schneider, byłej partnerki Alaina. Nathalie skonfrontować Alaina z jego związkami z Romy, wyrażając, że zbyt mocno go kocha, by móc dzielić go z kimś i sugerując, aby się rozstali. Ich romans rozpoczął się, gdy był wciąż zaangażowany z Romy Schneider, przyciągając ogromną uwagę mediów. Pomimo wyzwań Alain postanowił pójść za swoimi uczuciami do Nathalie.
W dniu przybycia Romy do Paryża, on i Nathalie udali się do Meksyku, zostawiając Romy list i róże. Ostatecznie trzynastego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku Nathalie i Alain Delon pobrali się. Ich wspólna empatia stworzyła głęboki związek, pomagając im poruszać się w górę i w dół ich namiętnych relacji. Para powitała swoje pierwsze i jedyne dziecko rok później, syna imieniem George Alain Anthony Delon. Nathalie Delon wyraziła dużą radość i satysfakcję w roli matki swojego syna. W różnych wywiadach mówiła o głębokiej miłości, jaką czuła do swojego dziecka oraz o sposobie, w jaki macierzyństwo przynosiło jej ogromne szczęście. Nathalie często podkreślała transformującą naturę rodzicielstwa, opisując je jako znaczące i wzbogacające doświadczenie w swoim życiu. Ceniła chwile spędzone z Antonim Delonem, czerpiąc radość z jego karmienia i prowadzenia. Zaangażowanie Nathalie w macierzyństwo było zauważalne, a ona przyjęła swoje obowiązki z ciepłem i uczuciem. Pomimo początkowego entuzjazmu ich małżeństwa i przyjścia na świat ich syna, związek spotkał się z poważnymi represjami, co ostatecznie doprowadziło do ich separacji w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Ilustruje to wyzwanie związane z równoważeniem życia osobistego i zawodowego. Relacja między Alainem a Nathalie Delon była naznaczona istotnymi wyzwaniami, które ostatecznie miały wpływ na ich małżeństwo w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć. Jako para publiczna były ciągle pod obserwacją mediów, szczególnie z powodu wcześniejszego romansu Alaina z Romy Schneider. Ta publiczna uwaga nie tylko podsycała plotki i plotki, ale także tworzyła środowisko zazdrości i niepewności, szczególnie dla Nathalie, która często czuła się przyćmiona sławą Alaina. Presje związane z ich karierą aktorską dodawały dodatkową warstwę złożoności. Nathalie i Alain odnosili sukcesy na swój sposób, ale Nathalie czasami miała trudności w ustaleniu swojej tożsamości poza sławą Alaina. To rodziło napięcia w ich małżeństwie, gdy zmagali się z uczuciami niedoskonałości i lęku, że jej własne sukcesy są przyćmiewać przez sławę męża. Emocjonalne zawirowania były kolejna cechą ich relacji. Ich miłość była pasjonująca, ale ich uczucia często prowadziły do konfliktów i nieporozumień. Nathalie później opisała swoje interakcje jako głęboko uczuciowe, ale też pełne zmienności, sugerując, że silne więzi emocjonalne mogą prowadzić do konfliktów. Poza zewnętrznymi presjami obydwoje borykali się z osobistymi zmaganiami. Zmagania Nathalie z jej wizerunkiem i postrzeganiem publicznym komplikowały trudności ich relacji. Alain, chociaż odnoszący sukcesy, także musiał stawić czoło swoim niepewnościom i ciężarowi oczekiwań, które towarzyszyły jego sławie.
Kulminacja małżeństwa Alaina i Nathalie Delon nastąpiła, kiedy odkryto romans Alaina z Mireille Darc, co znacznie napięć ich związek. Alain Delon poznał Mireille Darc podczas kręcenia filmu Dziesiąta ofiara w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Ich chemia na ekranie przełożyła się na namiętny romans poza planem, stając się jednym z najbardziej znanych związków francuskiego kina tamtej epoki. To spotkanie przygotowało grunt pod relację, która okazała się zarówno znacząca, jak i burzliwa, tym bardziej, że miało to miejsce w czasie małżeństwa Alaina z Nathalie Delon. Ich romans wzbudził ogromną uwagę mediów. Nathalie już wcześniej czuła się niepewnie z powodu romansów Alaina, w tym z Romy Schneider. Odkrycie niewierności Alaina zaostrzyło jej poczucie zdrady i rozczarowania. Pomimo początkowego entuzjazmu ich małżeństwa oraz narodzin syna, te czynniki przyczyniły się do ich separacji w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. To pokazuje, jak sława i osobiste wyzwania mogą wystawiać na próbę najbliższe relacje. Nathalie Delon jest nie tylko znana ze swojego romantycznego związku z ikoną francuskiego kina Alainem Delonem, ale także ze swojej różnorodnej i wpływowej kariery artystycznej. Pomimo osobistych wyzwań, zostaje zapamiętana jako utalentowana i wszechstronna artystka, jako aktorka, modelka, reżyserka i pisarka. Kariera Nathalie Delon rozwijała się przez kilka dekad, ukazując jej talenty w modelingu, aktorstwie, reżyserii i pisaniu. Nathalie rozpoczęła swoją karierę w modelingu, szybko przykuwając uwagę dzięki swojej oszałamiającej urodzie. Następnie przeszła do kina, debiutując w filmach w tym okresie. Na początku lat sześćdziesiątych została doceniona za swoją urodę i zadebiutowała w filmie Czarna Tulipana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, gdzie zagrała u boku Alaina Delona, co pomogło jej w zdobyciu pozycji jako prominentnej aktorki francuskiego kina. Rola Nathalie Delon w Samuraju w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku jest rzeczywiście znaczącym punktem zwrotnym jej kariery, obok jej ówczesnego męża, Alaina Delona. Jej występ przyczynił się do uznania krytyków dla filmu i umocnił jej status jako utalentowanej aktorki. Choć jej występ nie był tak centralny jak Alaina, przyczynił się do atmosfery i intensywności filmu. Współpraca Nathalie i Alaina w tym ikonicznym filmie nie tylko uwypukla ich chemię na ekranie, ale także wzmocniła jej reputację jako zdolnej aktorki w czasach, gdy musiała stawić czoła złożoności swojego życia osobistego.
Inne filmy w jej karierze to Koniec świata w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku i Na zewnątrz w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, ukazujące jej wszechstronność jako aktorki. W całej tej dekadzie Nathalie stała się również znana z pracy jako modelka, co przyczyniło się do jej reputacji jako ikony mody. Medialna transmisja kariery aktorskiej Nathalie Delon często podkreśla jej urodę i talent, szczególnie w czasie jej szczytu w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Krytycy i historycy kina zauważają, że odegrała znaczącą rolę w swoim ustanowieniu jako obecności w francuskim kinie, w szczególności przez jej współpracę z jej byłym mężem Alainem Delonem. Ponadto media podkreśliły, że filmografia Nathalie odzwierciedla jej różnorodność, gdy przeszła od ról glamour do bardziej znaczących postaci w różnych gatunkach. Jej prace są często przedstawiane w kontekście zmieniającego się krajobrazu francuskiego kina tamtego czasu, gdzie jej wkład pomógł otworzyć drogę dla przyszłych aktorek. Po separacji z Alainem Delonem w latach siedemdziesiątych kariera Nathalie Delon przechodziła przez znaczące wzloty i upadki, zarówno w kontekście osiągnięć zawodowych, jak i osobistych wyzwań. Była związaną z aktorem Marcinem Porelem i podjęła różnorodne role w filmach, takich jak Armia Cieni i Sklep Seksu. Szczególnie Sklep Seksu i Kobieta Wierna wyznaczyły jej transformację jako aktorki. W Sklepie Seksu Nathalie odegrała ważną rolę w filmie, który w sposób otwarty badał tematy seksualności i relacji. Film, wyreżyserowany przez Claude'a Berri, bada życia osób związanych z sekretnym sklepem, uchwycając kulturowe zmiany dotyczące wyzwolenia seksualnego w tamtych latach. Rola Nathalie Delon w Sklepie Seksu nie tylko uwydatniła jej talent, ale także umiejscowiła ją jako kluczową postać w ewolucji francuskiego kina w czasie, kiedy reżyserzy zaczynają badać bardziej kontrowersyjne tematy. W Kobiecie Wiernej Nathalie Delon wciela się w kobietę, zmagając się z miłością i lojalnością. Wyreżyserowany przez Rogera Vadima, jej rola kwestionuje konwencjonalne pojęcia o relacjach. Ta rola pomogła jej ugruntować się jako poważna aktorka w francuskim kinie, podkreślając jej zdolność do grania złożonych i znaczących postaci. Te dwa filmy ilustrują talent Nathalie Delon i jej chęć podjęcia wyzwań w czasach znaczących zmian w francuskim kinie. Jej występy nie tylko ukazują jej umiejętności aktorskie, ale także odzwierciedlają ewolucję kulturowego krajobrazu lat siedemdziesiątych. Po doznaniu wczesnych sukcesów w swojej karierze aktorskiej musiała stawić czoła presjom związanym z popularnością, szczególnie w kontekście jej związku z Alainem Delonem, co doprowadziło ją do uzależnienia w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych.
Uzależnienie Nathalie miało wpływ na jej kroki zawodowe, co sprawiło, że trudności w uzyskaniu ról w tym okresie zmusiły ją do opuszczenia świata filmu na pewien czas. Na końcu lat siedemdziesiątych, zdając sobie sprawę z powagi sytuacji, postanowiła przeprowadzić się do Stanów Zjednoczonych, mając nadzieję przezwyciężyć swoje uzależnienie. Ten krok okazał się kluczowy w jej procesie rehabilitacji, umożliwiając jej podjęcie się leczenia i oddalenie się od presji jej poprzedniego życia w Francji. W Stanach Zjednoczonych Nathalie spotkała Chrisa Blackwella, założyciela Island Records, który odegrał kluczową rolę w jej rehabilitacji i reinkarnacji. Jego wsparcie pomogło jej skupić energię na projektach twórczych, w tym w reżyserii, zapoczątkowując nowy rozdział w jej życiu. W ciągu lat dziewięćdziesiątych i tysiąc dwunastego Nathalie przeniosła swoją uwagę na rodzinę i osobiste dobro. Zachowała bardziej prywatny styl życia, odsuwając się od reflektorów, które cechowały jej wcześniejszą karierę. Po przezwyciężeniu swoich zmagań związanych z uzależnieniem, czterdzieści lat później, na koniec tysiąc dwudziestego roku, Nathalie Delon została zdiagnozowana z rakiem trzustki, co stanowiło poważne wyzwanie w jej życiu. Zmierzyła się z chorobą w niezwykłą siłę, zastanawiając się nad swoimi minionymi doświadczeniami podczas tego trudnego okresu. Przyjaciele, rodzina i wielbiciele oddali jej hołd, dostrzegając złożoności, z jakimi się zmagała na poziomie osobistym i zawodowym. Gdy jej zdrowie uległo pogorszeniu, skontaktowała się z Alainem, z którym przez całe życie utrzymywała złożoną, aczkolwiek trwającą więź. Pomimo przeszłych trudności, Alain odwiedził ją w trudnym czasie, co odzwierciedla uczucia i trwałe połączenie między nimi. Na Boże Narodzenie w tysiąc dwudziestym pierwszym roku spotkali się po raz ostatni. Delon powoli dochodził do siebie po udarze, podczas gdy Nathalie, mając siedemdziesiąt dziewięć lat, zmagała się z nieodwracalnym nowotworem. Ich syn Anthony opublikował zdjęcie upamiętniające z jednym podpisem. Nieomylna miłość. Dla niej Nathalie chciała zdefiniować byłego męża w kilku szczerych zdaniach podczas ostatniego wywiadu, udzielonego magazynowi Match trzy lata wcześniej. Potrafi być surowy wobec siebie i innych, egoistyczny, ale jest osobą okropnie wrażliwą. Alain jest wrażliwym człowiekiem, prawdziwym wilkiem samotnikiem, który żyje w swoim mentalnym gnieździe. To spotkanie miało znaczenie nie tylko dla ich wspólnej historii, ale także jako moment pojednania i emocjonalnego wsparcia w jej ostatnich dniach. Jej stan pogorszył się szybko, prowadząc do spędzenia ostatnich chwil w prywatnym otoczeniu rodziny w tysiąc dwudziestym pierwszym roku.
Po kremacji prochy Nathalie miały być przetransportowane na Jamajkę, zgodnie z jej ostatnią wolą. Alain Delon nie był obecny na pogrzebie Nathalie Delon. Jego nieobecność była zauważalna, ponieważ ich złożona relacja miała znaczący wpływ na ich obie życie. Doniesienia wskazują, że Alain wyraził smutek po jej śmierci i dzielił się czułymi wspomnieniami na temat ich wspólnie przeżytych chwil. Przyczyny jego nieobecności nie zostały publicznie wyjaśnione, co prowadziło do różnych spekulacji na temat sytuacji ich relacji w momencie jej śmierci. Mimo tej nieobecności na pogrzebie, uczucia Alaina względem Nathalie zostały uznane w różnych hołdach i refleksjach dotyczących ich wspólnej przeszłości. Nathalie Delon ponownie znalazła się w świetle reflektorów po publikacji swojej autobiografii Demon Nathalie w dwa tysiące ósmym roku. W książce tej bezkompromisowo odnosi się do swoich walk z uzależnieniem, złożoności relacji z Alainem Delonem oraz wyzwań związanych z popularnością w przemyśle filmowym. Autobiografia ukazuje jej drogę do uzdrowienia i akceptacji siebie. Czytelnicy zwykle przyjęli książkę z entuzjazmem. Wielu doceniło możliwość odkrycia jej perspektywy i zrozumienia trudności, z jakimi się zmagała zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Wyrażają podziw dla jej odporności i woli dzielenia się swoimi doświadczeniami. Z drugiej strony, niektóre opinie są podzielone. Niektórzy uważają, że te walki z uzależnieniem, jej relacje i sława czynią książkę zbyt mroczną lub pesymistyczną, zbytnio ujawniając jej życie prywatne. Mimo mieszanych recenzji, wielu czytelników i krytyków uznaje, że stanowi ona znaczący wkład w jej dziedzictwo, rzucając światło na jej życie wykraczające poza status celebrytki. Oprócz autobiografii Demon Nathalie, historia Nathalie stała się inspiracją do dyskusji w różnych kręgach artystycznych, prowadząc do powstania dzieł artystycznych. Jej życie wciąż jest przedmiotem zainteresowania w badaniach literackich i filmowych. Historia Nathalie Delon ukazuje siłę ludzkiego ducha i jej drogę ku wzrostowi. Jej dziedzictwo inspiruje wielu i przypomina o złożoności ich życia, miłości i dążeniu do samorealizacji. Nathalie będzie zawsze przypomniana z miłością przez tych, którzy ją podziwiali. Co sądzisz o ich namiętnym związku? Czy Nathalie i Alain poświęcili swoją miłość dla sławy? Podziel się swoimi opiniami w komentarzach poniżej.